Dzień dobry Państwu. Zaprezentuję Wam, jak zrobić mleko ryżowe, które możemy wykorzystywać w kuchni do różnych celów. Do zrobienia na przykład owsianki, płatków, koktajli. Mleko ryżowe możemy wykorzystywać do różnych celów w kuchni. Potrzebujemy szklankę ugotowanego ryżu. Yy, najlepiej jak ryż lekko rozgotujemy. Nie może to być ryż al dente, ponieważ później zostaną nam takie drobinki. Potrzebujemy cztery szklanki wody mineralnej lub przegotowanej. Potrzebujemy szczyptę soli i łyżkę oliwy. Więc zaczynamy. Przekładamy do blendera ugotowany ryż. Dodajemy wodę, wsypujemy troszkę soli i łyżkę oliwy. Zamykamy i włączamy, yy, miksujemy do uzyskania gładkiej konsystencji. Tak przygotowane mleko możemy zużyć od razu tego samego dnia lub jeśli nie zużyjemy, przelać do szklanego naczynia i przechowywać dwa dni w lodówce spokojnie możemy. Życzę smacznego. Zapraszam nasz, na nasz kanał na YouTubie. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Zapraszam.